Witam Was w kolejnym przepisie, moi drodzy, w kolejnym przepisie kulinarnym. Dzisiaj wreszcie na kanale pierwszy raz będzie coś słodkiego, będzie propozycja deserowa. Co prawda ostatnio był omlet na słodko, no ale to nie jest deser taki typowy, tylko była to propozycja śniadaniowa. Kto cieszy się, że jest deser i chciałby więcej pomysłów na desery, to łapka w górę. A my dzisiaj przygotujemy bardzo prosty i bardzo szybki przepis na sernik na ciepło. Przepis jest z zapisków mojej babci, którą również pozdrawiam bardzo serdecznie. Więc kto ciekawy, jak przygotować nasz sernik na ciepło, to serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego materiału. I do przygotowania naszego sernika na ciepło potrzebujemy połowę kostki masła, drugą połowę zostawiamy do wysmarowania formy, tak, będziemy kawałek masełka potrzebowali również do wysmarowania formy. Potrzebujemy cukier, można dać szklankę, to zależy, jak ktoś woli słodkie, to dajemy szklankę, jak ktoś woli mniej słodkie, dajemy pół szklanki. Tak, wersja yy, dla yy, ludzi eko, ale i nie tylko, tak, dla zdrowotności można dać pół szklanki ksylitolu zamiast cukru normalnego. Ponadto potrzebujemy cztery jajka, najlepiej takie średnie w rozmiarze L. Potrzebujemy jedno opakowanie budyniu waniliowego. Tutaj pół, półtorej łyżki cukru wanilinowego, jedno opakowanie zapachu, to będzie kilka kropel, tak, to już dajemy na oko wedle uznania do smaku. I potrzebujemy wiaderko twarogu, kilogram twarogu trzykrotnie mielonego sernikowego i opakowanie biszkoptów. Biszkopty, ja mówię całe opakowanie, ale to też będzie na oko, bo ile wyłożymy, tyle wyłożymy. Tak, ponadto przygotowujemy sobie mikser bądź też robot kuchenny i foremkę. Ja mam taką keksówkę. Tak, można przygotować dwie keksówki, można przygotować tortownicę, kwadratową formę, prostokątną, już jak Wam wedle uznania, gdzie Wam wejdzie ten sernik, to jakby to powiedzieć, takie naczynie szykujemy. Czas start, słuchajcie.
Nastał wieczór, żeby nie, żeby naszym sąsiadom kochanym nie przeszkadzać, to robimy szybciutko. Umyte jajeczka oddzielamy żółteczko od białek. Białka zostawiamy do osobnej miseczki, bo będziemy ubijać pod koniec pianę. Oddzielamy cztery, cztery jajeczka. Tak. Więc uwaga, żeby nie wpadło białeczka. Drugie jajko. Nie wbijamy od razu do masy mikser, do miski miksera, bo będziemy dodawać stopniowo wszystkie składniki, więc dobrze się wyposażyć w jedną dużą miskę, w której będziemy ubijać białka, a drugą miseczkę małą do żółtek, tak jak przy omlecie, tak? Będziemy dodawać stopniowo po jednym żółtku. Białeczka możemy odstawić na bok, jak jest gorąco, możemy schować do lodówki. A my przygotowujemy masę. Przygotowujemy masę, masę serową. Bierzemy miskę. Ja wykorzystam dzisiaj robota kuchennego. Do takich cięższych ciast jest dobry. Wkładamy pół kostki masła do miseczki. I teraz podłączę robota kuchennego i będziemy ubijać, roztrzepywać nasze masło na puch, żeby dodać cukier. Dobra, masełko umieściłem w misie robota kuchennego. Jak widzicie, warto sobie pociapać na mniejsze, bo wtedy mikser, jak i robot kuchenny nie ma problemu z rozcieraniem. I teraz słuchajcie, odpalamy stopniowo, przerzucamy nasze, nasze prędkości i ubijamy. Możemy na początek na trójeczce sobie ubić, tak żeby to masło się roztrzepało. Zwiększamy prędkość. O, i w tym przypadku jak masło mamy takie troszkę zimniejsze z lodówki, to na najwyższej prędkości się to rozsmaruje. I zaraz będziemy stopniowo dodawać cukier. Już mniej więcej roztrzepało, zmniejszamy obroty na średnie. U mnie to jest trójka i wsypujemy powoli pół szklanki cukru. Cały czas, słuchajcie, wsypujemy i dajemy się rozsmarować i tak po trochu. I teraz zmniejszamy znowu na trójkę obroty i dodajemy po jednym żółtku. Są cztery żółtka, dodajemy po jednym żółtku. O.
I tak. I dajemy znowu na najwyższe obroty i dajemy się rozetrzeć. I zaraz będziemy dodawać naszego twarogu. Teraz zmniejszamy obroty i dodajemy po łyżce twarogu. Twaróg najlepiej kupić taki sernikowy, trzykrotnie mielony. Można też samemu przemielić. Ważne, żeby twaróg był nie za gorzki, nie za kwaśny, taki idealny. Jak ktoś mikserem robi, no to lepiej, bo wtedy ten mikser można sobie odstawić i ten twaróg po trochę dodawać. A tak to musimy niestety, jakby to powiedzieć, wszystko robić, wkładając łyżkę do robota kuchennego, uważając też, żeby nie zahaczyć o mieszadło. Stopniowo łyżkę, dajemy się wkręcić, tak? Mikser, jak widzicie, na wolnym biegu, więc to wszystko się ładnie rozsmarowuje i dajemy po łyżeczce. Trzeba zepchnąć tego sera, bo to na rogach miski pozostało. O. Dobra. I dajemy się utrzeć. Można zwiększyć obroty. Tak, i teraz zaraz dodamy cukier wanilinowy, dodamy zapach, kilka kropel i dodamy budyń waniliowy. Jest piękna kremowa. Mikser wyrabia. To teraz dodajemy półtorej łyżki cukru wanilinowego. Tak. Dodajemy kilka kropel na oko. Dodajemy kilka kropel aromatu waniliowego. Nie za dużo, tak żeby nie był aż tak uperfumowany. Hmm. Możemy jeszcze dać o, dwie kropelki, trzy. Dobra. I za chwilę, jak to się wszystko wygniecie, to ostatnia wisienka na torcie. Dodajemy proszek budyniowy.
Jeżeli stosujecie bez cukru budyń, no to idealnie można zastosować więcej cukru, natomiast jak używacie budyń z cukrem, no to już wtedy używacie budyniu, używacie mniej cukru automatycznie. Dobrze, i teraz zmniejszymy sobie obroty, bo będzie pryskać cukrem, yy, budyniem, tak, na trójeczkę w zupełności i dodajemy stopniowo nasz proszek budyniowy. O, ja wam pokażę z tej strony. Można dodać mąki ziemniaczanej, ale tutaj jeszcze smak podkreśli, będzie takie bardziej waniliowe. Mm, już ta masa taka się fajna robi. Teraz słuchajcie, damy się wyrobić jeszcze tak dwie trzy minutki, a w międzyczasie wysmarujemy sobie formę i, wysy-, i wysypiemy bułką, łyżką bułki tartej, jeśli mam, mam. Dobrze, i wyłożymy biszkoptami. Masa się, słuchajcie, te dwie trzy minutki tam wyrabia jeszcze, a my w międzyczasie wysmarujemy masełkiem foremkę. Tak. Ważne, żeby całą formę pokryć. Mogą być keksówki, może być jedna, mogą być dwie. Tak, w zależności ile tego ciasta macie. Teraz już tak, możecie zatrzymać miksowanie, tak, zaparkować robota, tak, w pozycję parkowania, jeśli macie robota kuchennego, trzepaczkę, trzepaczkę skierować, żeby nie było potem kłopotów z wyciągnięciem, a my teraz wysypujemy łyżką bułki tartej naszą foremkę. Bierzemy sobie łyżkę, wsypujemy łyżkę bułki tartej, ciach. O, przesypujemy, żeby nam to idealnie tu weszło. O, ciach, ciach. Można jeszcze łyżkę dać, jeżeli nie starczy. Tak, o, po boku posypać i wy, wyklepać. Tak. O. I nadmiar bułki tartej ważne jest, żeby wysypać na przykład do zlewu. Czyli bierzemy nasze biszkopty, można użyć podłużnych, można użyć okrągłych. Ja wtedy wykładam cały spód, tak, cało, całostkami wykładam na przykład lewą stronę, a prawą stronę wykładam tylko połówkami biszkoptów. Można też samemu ciasto zrobić kruche, żeby było jeszcze lepiej, ale tak możemy sobie to śmiało poukładać. O.
Piekarnik uruchamiamy, ustawiamy grzanie góra-dół. Tak, ja mam tak, ale tak jak już Wam wcześniej mówiłem, na pokrętle będzie to taki symbol. I ustawiamy sto osiemdziesiąt stopni, zwalniamy środkową półkę i czekamy, aż się rozgrzeje. W międzyczasie warto sobie właśnie włączyć wcześniej, bo on się skończy nagrzewać, a my w międzyczasie ubijemy pianę z białek i połączymy masę. Ważne właśnie, żeby ta piana później nie za długo stała, bo nam opadnie. <laughs> No, więc za chwilę przystępujemy do ubijania piany z białek. I ubijamy, słuchajcie, pianę ze szczyptą soli na sztywno. Tak. O, dodajemy szczyptę soli. To najlepiej się wtedy ubija. O, można użyć robota kuchennego, ale ja nie mam dwóch misek, więc ubiję mikserem z epoki. I piana, popatrzcie, pięknie ubita. Tak, na sztywno. Ja odłączę trzepaczki od miksera. Tak, i teraz będzie ten kluczowy moment, na który wszyscy czekają, czyli łączenie dwóch składników. Piany naszej z białek i naszego, i naszej masy serowej. Słuchajcie, powiem wam tak, <laughs> przytoczę, o patrzcie, sztywna piana nie opada, tak, przytoczę taki, jakby to powiedzieć, cytat z programu, który kiedyś uwielbiałem oglądać, kulinarnego, że masy muszą się ze sobą zapoznać. W tym celu dodajemy po łyżce, tak, i nie używając robota kuchennego i innych takich wynalazków, tylko używamy dużej łyżki albo szpatułki. Dajemy najpierw jedną łyżkę piany, delikatnie łączymy ze sobą masy. Tak. O. Mieszamy delikatnie, ale dokładnie. Tak. Ciach.
Żeby grudek nie było, wszystko się ładnie musi połączyć. Teraz dodajemy, dodajemy więcej. O. I znowu łączymy, mieszając delikatnie, tak. To można śmiało dorzucać tej piany więcej do końca. O, tu spadło troszkę, to już ją też przekładamy. O. I mieszamy, mieszamy do końca. Zaraz wylewamy do tortowni, do tej do tortownicy, w moim przypadku do keksówki. I jakby to powiedzieć, będziemy piec. A ile to powiem Wam już, jak włożę do piekarnika. Więc biorę naszą formę, wyłożoną biszkoptami oczywiście. I teraz wylewamy masę do formy. Tak, im więcej masy, tym sernik będzie wyższy. Mam nadzieję, że nam nie wyleci. Można rozłożyć go równomiernie. Tak. O. Ciach. Tu zaraz dołożymy więcej tego. O. Tutaj naszego smakołyka serowego. O. Ciach. Dobra, i sernik wstawiony do pieca. Ustawiamy pięćdziesiąt minut. Jak będzie za mało, to dojdzie te dziesięć minut więcej. Na razie pięćdziesiąt minut wystarczy. Cały czas doglądając, tak sto osiemdziesiąt stopni grzanie góra-dół. Serniczek się piecze. Dobrze, jak się upiecze, to Wam pokażę co dalej. Na razie zostawiamy go w piekarniku i czyścimy kuchnię. I słuchajcie, po pięćdziesięciu minutach otwieramy i sprawdzamy patyczkiem. Tak, ła, buchnęło. Jak będzie mokry, to jeszcze damy mu trochę. No jest taki jeszcze, jakby to powiedzieć, taki mokrawy, no to damy mu jeszcze pięć minutek. Damy mu pięć minutek dodatkowe. Tak. I zaraz po tych pięciu minutach sprawdzimy jeszcze raz. Jak będzie dobrze, to wyłączymy. Grunt to do, dopatrywać, jak widzicie już wysoki, no ale jeszcze trochę patyczek jest wilgotny. I patrzcie, dodałem jeszcze pięć minut dodatkowe, żeby się upiekło i sprawdzamy.
Chuchło dmuchło. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Sprawdzamy. No, może być już, słuchajcie. Może, może już być. Jest, jest suchawy. Dobra. No to teraz wyłączamy i przy otwartych drzwiczkach tak nasz sernik wygląda. Studzimy go piętnaście minut. On sobie jeszcze w tej temperaturce tutaj dojdzie. O, pyk. I zostawiamy przy uchylonych drzwiczkach. Dobra, słuchajcie, po wyjęciu, po piętnastu minutach wyciągamy z piekarnika nasz sernik i dajemy się przynajmniej z godzinkę, dwie odpocząć, tak, ostudzić. Już jest foremka letnia, jak widzicie, serniczek się udał. Troszkę opadł, ale to normalne. I teraz będzie czary mary, bo będziemy przekładać na talerz. Ja już tutaj, jakby to powiedzieć, o, z foremki go tutaj objechałem dookoła, tak, żeby wyjąć. O, i teraz zakładamy talerz, taki półmisek i przewracamy na drugą stronę. Ciach. Hyc. Patrzcie, ciach, mamy jedną stronę i teraz przewrócimy go na drugi talerz, żeby ładnie wyglądał. Bierzemy ciach i teraz trzeba przełożyć na drugą stronę. Uwaga. Trzy, cztery. Opa. Hop. I patrzcie, mamy serniczek gotowy. Jeszcze cieplutki, więc się jeszcze troszkę rozwala, ale jakby to powiedzieć, przełożony, no, bez szwanku. Tak, tak się prezentuje. Możemy polać wierzch polewą czekoladową, możemy posypać cukrem pudrem, możemy zostawić taki sauté. To jest już obojętne. Tak. I do kawki, herbatki serniczek jest idealny. Jeżeli konsumujecie go na drugi dzień, to wrzuć, wstawcie go po wystudzeniu do lodówki i po przełożeniu na talerz. No, a ja się z Wami żegnam. Jeśli się podobało, to standardowo łapka w górę. Zapraszam do subskrybowania kanału. Zerknijcie również na mojego bloga kuchennego, kulinarnego Kuba Gotuje, czyli Kuchnia Domowa na oko na Facebooku, gdzie znajdziecie przepisy w formie opisowej do wydrukowania albo do zapisania. A ja życzę Wam smacznego i widzimy się w kolejnych kulinarnych przepisach.